Cześć kochani, mam dla Was piękny model zasłon o numerze M trzydzieści dwa za jedyne osiemdziesiąt osiem złotych. I uwaga, to jest przelotka wysoka na dwieście sześćdziesiąt centymetrów, szerokość standardowa sto czterdzieści centymetrów. Pam-, przypominam Wam, że jeśli chcecie sobie zamówić, e, piszecie do nas es em es-a bądź na WhatsAppie. Numer telefonu teraz widzicie u góry, możecie też pisać na Messengerze. I już Wam prezentuję, jak ten model zasłon się, em, prezentuje. Zobaczcie, z tyłu macie akurat, e, tutaj kolor pudrowego różu, do tego są dobrane przepiękne firany, e, z takimi różami trzy D, o których dowiecie się w kolejnym filmie. E, u, u dołu też widzicie poszewki, bo do tego macie poszewki w rozmiarze czterdzieści na czterdzieści za dwadzieścia jeden złotych. I już Wam pokazuję, jakie kolory oprócz tego pudrowego różu są dostępne. Pudrowy róż zobaczycie też w przybliżeniu na końcu tego filmu. I mamy tak, przepiękny, e, kolor morski. Już Wam go też pokazuję, może tak bardziej z bliska. Zobaczcie, to jest taki marmurek srebrno-złoty. Mamy bardzo ciekawy kolor szaro-beżowy. Mamy kolor śmietankowy. I mamy kolor czarny. Na czarnym oczywiście najbardziej jest widoczny, bo jest najbardziej taki kontrastowy ten, e, marmurek, e, srebrno-złoty. Więc jeśli chcecie sobie zamówić, e, piszcie do nas wiadomości, em, i zapraszamy również do naszego sklepu internetowego magdalena dwadzieścia cztery kropka p l.